Mam super dar. Już tutaj widzę drugi w kolejności ten syf, jeden z większych gówien, jeśli chodzi o ten zjebany serial, czyli Miraculum, Pieronka i chuj kot. Efemera, ale nieważne, teraz będzie odcinek specjalny, jak cały ten serial, czyli Akycja, Akycja, tu jest Akycja. Action 52. Nie chcę tego robić, ale no. No wycierpiałem się na tamtym filmie, wy też się wycierpieliście, no to trzeba wam jakoś to odpokutować, nie? Jedyne co jest fajne w tym serialu, co im faktycznie wyszło, nie? Ta piosenka, no. Ta piosenka z czołówki. Zapomniałem. Najlepszy komentarz poprzedniego filmu. So, comment of the day. Rasie. Pasztet równa się dobre. <laughs> Będę potrzebował jakiegoś stolika. Albo tutaj coś se powiesić, żeby było to widać, nie? Ale póki co jest bieda edition, więc będę pokazywał comment of the day. Tak, D-Day.
Hej, no co się dzieje?
Jesteśmy najszybsi.
Wiecie, że na motocykl trzeba mieć prawo jazdy, prawda? <laughs> Znaczy nie wiem jak we Francji, ale w Polsce trzeba mieć prawko na motor. Jeśli się nie ma prawka na motor, no to tak średnio zgodny z prawem.
Dzieje?
Jesteśmy najszybsi jak się dało.
Adrien dał mi lekcję cytryńskiego, to znaczy mandaryńskiego.
A jak go ojciec w ogóle wypuścił z domu?
Sytuacja jest bardzo poważna. Potrzebujemy Adriena.
Pomocy
Dobra, co miałbym zrobić?
Najpierw sprawę.
Opiszę wam
Wygląda jakby, nie wiem, jakby był 28 maja, nie? 1940 roku, nie? I Niemcy <laughs> otoczyli całą armię w Dunkierce i już mają iść na Paryż. Mniej więcej to tak samo brzmi.
Chodzi o wodę w naszej Jej nurt ruchome schody.
Sekwanie. jest jak Przenosi co do niej do oceanu.
wszystko, wpadnie wprost plastikowe odpady.
Głównie
To już będzie... Dobra, to będzie zachęcanie do... Widzę, że ten odcinek to będzie po prostu zachęcanie do ekologii i chuj mu dzikie węże.
Przerobiliśmy barkę w ekostację do uzdatniania wody.
W ten sposób możemy przechwytywać plastikowe śmieci wciąż wpadające do rzeki.
Macie 14 lat, tak?
Kto wam dał w ogóle pozwolenie na taką budowę, nie? Bo jakby tak, jakbyście sobie taką samowolkę zrobili, nie? Że a zrobię se coś. To nie jest mój teren, ale se zrobię, nie? No to to nie jest zgodne z prawem, nie? Nawet jak ma się 14 lat, to można jakieś konsekwencje z tego wyciągać, nie? Jakby to nie ma czegoś takiego, że ty sobie możesz rozpierdolić byle jaki teren, jeżeli chcesz. No chyba, że jesteś wodzem państwa, nie? I masz 3000 czołgów, które właśnie napierdala na Paryż.
Jak tak dalej pójdzie, mój dom pójdzie na dno.
Wykryliśmy wzrost ilości
Yamato. <laughs>
O, jak gorąco! Spójrz na te urocze wachlarze. Kosztują tak niewiele, że możemy je wymieniać, kiedy chcemy.
Sprawdzę, każdy dzień był wyjątkowy.
Nie ma chuja, żeby w tych czasach takie coś powstało, nie? Nie, nie ma chuja, nie?
Nie mam z tym nic wspólnego.
Nikt cię nie wini. Wiemy, że tu tylko twój awatar.
Kurwa, ewakuować się, Jankesi bombardują z każdej możliwej strony wygłupie Japończyki. Znaczy, to są Francuzi. Wygłupie Francuzi. Przepraszam. Mi się z Yamato skojarzyło. Rzeczywiście Yamato.
Wiesz, jaki jest nigdy mnie nie
Mój ojciec słucha.
A może rozwiążemy to inaczej? Zaczniemy od źródła problemu.
To się nie może udać. Ja pierdolę, tacy producenci plastiku, ja już wiem, o co im chodzi. Producenci plastiku mają wyjebane. W takich ludzi, co protestują. Oni mają po prostu wyjebane.
10 pudeł plastikowych tacek na ciastka, 20 pudeł plastikowych dekoracji, 100 pudeł plastikowych.
Tak kurwa mówi. Jakby... Kto mówi? Chcę 10 plastikowych pudełek.
Dzięki. Mam pytanie. Czy jest szansa spotkać się z pańskim szefem?
Lipa. <laughs> Nie no, ja wiem, że się oni spotkają, bo to jest miraculum, ale no kurwa mać, przecież to jest tak naciągane jak... To jest tak naciągane jak... Nie wiem, no.
Gdzie możemy znaleźć szczyt drabiny społecznej?
Piździe.
Powtórzmy plan. Ekipa kurierów rozprasza strażników, a ekipa przemyka
sprzątaczy się do środka.
Nakryli nas!
Niemożliwe!
W tych przebraniach
jesteśmy nie do rozpoznania.
Debile. Kretyni. Mastodonty.
Słowo na spotkanie z panem Bertrandem Kingiem.
Tak, właśnie tak, bo ja...
Dziwię, że w ogóle on jest w stanie stać koło was, no bo jak wy od 5 sezonów nie zmieniliście ubrań, no to one trochę jebią, nie?
Razem z jego osobistą ekipą kuriersko-sprzątającą.
Oni mają k***a IQ, że się na takie coś nabiorą.
Zamieniam się w słuch.
I on tak ich przyjął? On ich tak po prostu przyjął? No, powiem wam. Wdarli się do budynku jako ekipa sprzątająca, nie? A następnie, wyobraźcie to sobie, przyszli do jego biura. Panie, bo my mamy dość poważną sprawę. Ogólnie jesteśmy oszustami i weszliśmy bez pozwolenia tutaj. I chcemy coś ci pokazać, nie? To on nie powinien, nie wiem, ochrony wezwać? <laughs> W sumie
Wiemy, że przydatny
Plastik to wynalazek. Jest jednocześnie trwały i lekki, a jego produkcja niedroga.
jest Dlatego firmy przedmioty codziennego użytku.
Wiele wytwarza plastikowe codziennego Plastik się w medycynie.
Przydaje się cenie.
Nadaje się do przechowywania oraz rzeczy.
Żywności, transportowania
Problem w tym, produkuje się dużo, rzeczy po jednym
że go za a większość użyciu.
Problem w tym jest to, że po pierwsze, zajebiście, że w dupie ktoś przechował ten kurwa wielki, no, widescreen, że tak powiem. To jest po pierwsze. A po drugie, wy nie rozumiecie tego, że to jest po prostu kurwa biznes. <laughs> On wie, on o tym wie i to doskonale, że plastik jest szkodliwy, ale to jest biznes, to mu się opłaca, on ma pieniądze, on za 50 lat albo i mniej, on już pójdzie w pizd tego świata, no to chce się dorobić, nie?
Prosimy pana o pomoc w zmniejszeniu zanieczyszczenia plastikiem.
Biznes!
Świat zmieni się dzięki nam i panu, panie
plastik.
Tak. Jeden mastodont, taki spasiony i to różowy jeszcze, i banda pierdolonych, głupich nastolatków, którzy stalują jedną parę, bo chcą zobaczyć, jak ich buzi buzi, nie? Świat nie jest taki kolorowy. Spełniajcie marzenia, ale niech te marzenia mają sens, nie? To nie jest takie coś, że powiedzmy jest 12 kwiecień 1945 roku i wy chcecie k***a Niemcami wygrać wojnę, nie? <laughs> To takie marzenie to akurat chuj warte jest, nie? Bo się tego nie da zrobić. Ale jeżeli marzenie jest do spełnienia, to róbcie.
Wyjątkowo i prezentacja.
Kowo prosta czytelna prezentacja.
Oczywiście.
Gdzie macie rację? Ludzie kupują plastikowe buble, wyrzucają je i kupują kolejne i kolejne.
Tanie buble i kolejne i kolejne.
Nie pierdol, że on się zgodzi. Jeżeli on się zgodzi, to to już będzie fest naciąganko. To będzie takie naciąganie jak ten jeden mastodont z twojej klasy, co ci od pół roku już wisi 50 zł i ci nie chce oddać.
Ale o to chodzi.
Zajebiście. <laughs> Przynajmniej choć raz się nie zawiodłem.
Cykl wyrzucania i kupowania dał mi fortunę. Jeśli ludzie przestaną wciąż kupować nowy plastik, wtedy Bertrand King przestanie być królem plastiku. Dlatego.
Halina, mam zawał, miraculum, miraculum. Logika się pojawiła. Nie wierzę, nie wierzę. Nie będzie już więcej filmów.
Dobra, pudło. Nikt nie jest idealny. Ale mój plastik jest idealny. Nigdy nie zniknie.
Przed chwilą powiedziałeś dosłownie, że w tym o to chodzi, że plastik zanieczyszcza, że o to w tym chodzi.
Im więcej plastiku zalewa świat każdego dnia, tym bogatszy jest Bertrand King, król plastiku.
To jest to, co mówiłem, nie?
Plastik jest fantastyk!
Powiedzcie mi, czy on czasem wam nie przypomina Stalina. <laughs> Bo on autentycznie jak Stalin wygląda. Nie wiem, czy oni mu specjalnie taki wygląd zrobili, ale <laughs> jeżeli chcieli pokazać jego jako taką złą postać do szpiku kości i zrobili model Stalina taki podobny, to szczerze, to by był jeden z najlepszych plot twistów w Miraculum.
Przez króla plastiku nasz entuzjazm spadł o 99%.
Zauważyłem, wiesz. Nerdzie jebany.
Paryżanie uwielbiają wachlarze morfo, moja droga.
Do burmistrza z tym poszła, nie? Bo burmistrz ma czas na takie rzeczy. Znaczy Miraculum ma czas na takie rzeczy. Ale czy czasem on, nie wiem, nie zdymisjonował się? <laughs> Tutaj ktoś inny powinien być, nie? Bo on się chyba zdymisjonował. Z tego co pamiętam. W tym najgorszym chyba odcinku możliwym. Ale burmistrz naprawdę o taką popierdółkę jeszcze siedzi. To nie jest jeszcze w biegu, nie? To nie są wiadomości. Burmistrz, nie? Ma czas na takie bzdety, jak rozmowa o wachlarzach, no. Dlaczego w Miraculum się aż tak bardzo obniża, nie wiem, zasługi burmistrza, czy coś takiego, jego rolę ogólnie?
Czy automatów z całego Paryża źle by
Pomogłoby zmniejszyć zanieczyszczenie.
Spowodowałoby niezadowolenie. Nie ma to jak Miraculum po prostu ma świetne dopracowanie, muszę przyznać. Niczym moje filmy, nie? Są świetnie dopracowane odcinki Miraculum. Przerwali mu w połowie zdania. Nikt tego nie zauważył. Puścili to tak, a wyjebane.
Lecz źle by wpłynęło na mój wizerunek.
Strasznie go tak kreują jako takiego skurwysyna, nie?
Tak zauważyłem.
Plastik znajduje się w twoich ubraniach i w wachlarzach twojego projektu. Przekonałbyś Bertranda Kinga?
Słuchaj, synu, wielcy projektanci muszą szukać kompromisów. Te wachlarze to tylko trend popularyzujący markę Gabriel. Gdy minie fala gorąca, szybko znikną.
Ale szkody w środowisku naturalnym zostaną na wieki.
Biznes, ty kurwo. On przez to ma pieniądze, żeby cię karmić, ty rozlazły głupi śmieciu.
Mój ojciec w ogóle nie chciał mnie słuchać.
Skąd ty w ogóle idziesz, nie? Czemu oni są wszyscy razem ze sobą, a ty idziesz z zupełnie jakiegoś zadupia, nawet ze swojego domu nie idziesz. Skąd ty idziesz?
Nie mogę krytykować Bertranda Kinga w serwisie informacyjnym.
Ale dlaczego?
Ponieważ król plastiku jest jednocześnie królem całej tej stacji. Dzięki pieniądzom z jego reklam w ogóle istniejemy.
Jeśli będziemy milczeć, ludzie nie dowiedzą się, że jego produkty zaśmiecają świat.
Kurwo głupia. Ja nienawidzę tej niebiesko-włosej mastodontki. Biznes! Przecież to jest szkodliwe, mam 14 lat i utrzymują mnie rodzice. No myślisz sobie, że pieniądze jej z drzewa wypadną, albo se zerwie z drzewa, o. Widzisz, <laughs> pieniążki. Tak się zarabia na życie. W ten oto sposób się zarabia na życie. Przynajmniej tak myślą wyborcy PiS. Albo komuniści.
Bardzo proszę, pomyśl o Manon i o jej przyszłości.
Jeżeli to zrobisz, ona umrze teraz. Bo ta telewizja straci sponsora. No i to może się jej odbić na jej życiu obecnym. Po drugie, reporter nie może sam z siebie robić takiej samowolki, nie? Bo oni by tego po prostu nie puścili w sumie.
Macie rację, to informacje. Wachlarz Morpho od marki Gabriel to hit lata, który każdy musi mieć. On dostępny
Zaraz się zacznie.
12
Zrespiła się, nie? Przy nich się zrespiła. Była w budynku telewizji francuskiej. 5 sekund, bo to jeszcze trwa ta czołówka. Zrespiła się tu.
12 sekund.
Wszyscy gotowi?
Macie rację, to informacja. Na początek nasza reporterka Klara Contard opowie o niespotykanej fali upałów, która męczy nasze miasto już tydzień.
Wchodzimy!
Tegoroczny.
Przepraszam, że przerywam serwis. Jestem Marinette. Od kilku dni próbujemy z przyjaciółmi uwrażliwić wpływowe osoby na bardzo poważny problem.
Dobre intencje dobrymi intencjami, ale niech to ma przynajmniej jest, niech to przynajmniej jest zgodne z prawem. <laughs> Bo póki co, no to tak jakby Miraculum właśnie ma pełno takich momentów. Niby to jest bajka dla dzieci, ale oni uczą, że za hakowanie Nic nie grozi. Że za takie rzeczy jak na przykład Stalin też nic nie grozi. Że to można robić. To jest szkodliwe wręcz. To jest naprawdę wręcz szkodliwe. Ja wiem, że mogę tu zabrzmieć jako boomer, nie? Ale no nie powiecie mi, że nie mam racji, nie? Najpierw wykopali jakieś dziury, nie? Chuj jak w ogóle. Na nie swoim terenie. Nie mają żadnych w ogóle pozwoleń, nie załatwili żadnych sobie pozwoleń, a teraz bezczelnie się jeszcze włamali do telewizji, nie? Wiecie co? Gdyby oni mieli 18 lat, to oni by w pierdlu siedzieli <laughs> za takie wyczyny.
Nikt nie traktuje nas serio.
Marinette?
Tak samo bym zareagował, gdyby moja córka odjebała coś takiego, nie?
Mamy wybór, jakich produktów używamy na co dzień.
Ludzie, bez przesady, no nie ma takiego syfu.
Co stoi na przeszkodzie, żeby były trwałe i biodegradowalne? Na przykład bambusowe.
Nie wiem, na przykład koszt produkcji?
Żądajmy od decyzyjnych ludzi, żeby wdrożyli zasady zrównoważonego rozwoju.
Kim ty k***a jesteś, żeby coś żądać? To jest autentycznie ultimatum.
Ta inicjatywa młodzieży z całego świata.
I oni się nie przejęli tym, że włamali im się na stację? Ale to jest zajebiste, zhakowali nas. Dlaczego tu jest Japonia? Odwrócona?
Plastik jest fantastyczny!
W imieniu Prołostu?
A, no tak, bo oni wszyscy wiedzieli o tym, że ktoś jest u niego. Nie, oni wszyscy wiedzieli, bo wiedzieli o wszystkim. Tylko przypadkiem twórcy zapomnieli dodać tego, że no to kurwa powinno mieć sens, nie? Bo oni się tak kurwa zrespili to nagle. Zapomniałem, to jest miraculum. Oni są albo odważni, albo głupi.
Jesteście zabawkami ratusza, więc będziecie wyglądać jak zabawki. Plastikowe, ma się rozumieć.
Naprawdę plastikowe? Naprawdę? Ja myślałem, że szklane.
Intonacja. No she.
No she. Tak źle, że aż niebo grzmi?
Nie, to jest po prostu niemiecka artyleria.
Lepiej się Im szybciej ocali Paryż, Adrien wróci
pośpieszmy. czarny kot tym szybciej do Marinette.
I tym szybciej ja zjem camembert.
Tym szybciej ja wyłączę ten film.
Widziałeś? Nowy złoczyńca w mieście.
W tym domu
mieszka ten słynny projektant Agreste
Gabriel
I jego syn Adrien.
Co
powiedziałeś?
Że nie ma chwili do stracenia.
Odważny, ale głupi.
Nie!
Żeście tu wylądowali, skoro mogliście przez mury Ja pierdolę. On był chyba jeszcze pół ulicy od bramy, nie? Oni już szli do skoku i oni byli w stanie dosłownie... On był w stanie go, no, zamienić w plastik, zanim oni w ogóle kaput na ziemię, nie?
Wina Gabriela Agrysta i on mi za to zapłaci.
Ciekawe, jak oni żyją, nie? W ogóle mnie to bardzo ciekawi, skoro oni są w stanie dosłownie tak wyjebać się tak mocno, że ściany są w stanie się skruszyć, są w stanie tak trzasnąć o coś, że można nawet auto na ręcznym pójść do tyłu, nie? <laughs> To jest naprawdę duża siła, nie? No, ciekawe, jak oni żyją, nie?
Do mnie! I to prosto pod drzwi!
Hej! Zmienił moją laskę w plastik.
Ty nie powiesz, ale ty wiesz, że on w tym momencie mógł cię dosłownie 30 razy trzepnąć z tego, nie? Jak można tak długo się zastanawiać przed atakiem, nie? Główną siłą ataku nie jest właśnie przysłowiowa siła, ale element zaskoczenia i szybkość. To jest najważniejsze w ataku.
Plastik jest fantastyczny!
Fantastic to by było, gdybyś przestał zaśmiecać środowisko.
Fantastic by było, gdyby ten serial zniknął ogólnie z anteny.
Impreza bez króla plastiku to byle jaka impreza.
Debile, kurwa. Po prostu debile, nie? To jest dosłownie bitwa stalingradzka w pigułce, nie? Pierwiot, idziemy! Autentycznie, to jest bitwa stalingradzka w pigułce, nie?
Czekajcie!
Czekajcie, jest 227, ani kroku wstecz.
Dzięki mnie przetrwacie na długie wieki! Zobaczycie! Plastik!
Российская Германия поставленная на колени Красной Армии.
Skryjcie się pod pokładem!
Zawsze tak w perfekcyjnym momencie przychodzą. Gdyby tak perfekcyjnie przychodzili w prawdziwym życiu, to by było pięknie.
Plastikowa torba?
Twoje jajo ma niezłe poczucie humoru.
Ty masz jakieś, nie wiem, cechy wiedźmińskie, bo ty jesteś w stanie przewidzieć każdy jego ruch.
Musimy włączyć system oczyszczający wodę. Na pewno znowu się zatka, tak jak było poprzednio.
Mój silnik tego nie wytrzyma.
Tylko tym razem Biedronka wszystko naprawi.
Kolejne Yamato, nie? Kolejne Yamato.
Radzę wam się schować! Kotalizm!
No to żeście podpisali wyrok śmierci na siebie, nie? To jest tak jakby podpalić skład amunicji na pancerniku. <laughs> Uderzenie joja było w stanie rozbić taki kawał plastiku. Tam nie ma nic pustego w środku. Taki kawał czystego plastiku. Jedno jebie się joja, nie? I jak szkło pękło.
Możecie mi pomóc?
Właśnie tak się czują miliony morskich stworzeń na całym świecie.
I nie mają jak poprosić superbohaterów, żeby im pomogli.
Zgoda. Może plastik nie zawsze jest taki fantastik.
Na przyszłość lepiej inwestuj w towar, który nie jest jednorazowy.
Dosłownie teraz zmienił zdanie, nie? I w tym momencie cały portfel mu i w ogóle jego całe oszczędności idą w
Z tworzyw, które się rozkładają.
Masz rację. Zupełnie nie zdawałem sobie sprawy ze skali problemu z plastikiem.
Autentycznie mówiłeś. Ja p***dolę. Ej, ludzie. Tak by the way ogólnie, nie? Ale to ogólnie może być plus dla Miraculum. Nie, to może być plus i to dość duży dla Miraculum w tym momencie, nie? Ale tak sobie coś przypomniałem, nie? Tak, bo mi się tu k***a nudzi i to w pieruńskość mi się nudzi, więc sobie coś tak zacząłem myśleć, nie? I tak doszło do mnie. Ej, ta scena, jak oni niby dorośli w wieku 15 lat, nie? Nie wiem, kiedy powstały Miracula, ale za czasów Rzymu właśnie wiek dorosłości to był 15 lat. No powiem wam, teraz w tym momencie się nieźle, nieźle tak teraz zastanawiam nad tym, czy twórcy pomyśleli o czasach rzymskich, gdzie oni mieli, gdzie dorosłość osiągało się w wieku 15 lat. Ogólnie rodzice chcieli cię w wieku 15 lat z jakąś umówić, nieważne. Szczerze, że jeżeli oni faktycznie pomyśleli o tych czasach rzymskich, no to jestem w szoku. No to jestem autentycznie w szoku.
Stworzyli ogólnoświatowy ruch.
Nie stój na ulicy, ruch blokujesz. Czemu tu jest zakaz wjazdu? Pojawiły się postacie, których kurwa kompletnie nie znam, nie? I co to są za postacie w ogóle? Właśnie, bo miałem to się przypierdalać do tego. Powiem tak. Po odcinku Rewolucja moim zdaniem nie ma nic gorszego w tym serialu, więc każdy, każdy, każdy kolejny odcinek, jaki obejrzę, będzie dużo mniej bolesny. Ta rewolucja to jest autentycznie chyba najgorszy odcinek Miraculum. Przewyższyła o tyle o tego, chyba Efemeryd to było. O tyle. Filmu o Efemerydzie nie ma, dlatego że szanowny Disney, szanowny pan, co nie zna prawa cytatu, no Tak średnio mi pozwolił to wrzucić i widniał tam chyba przez jeden dzień niecały film o efemerydzie, ale nieważne. Nie wierzę, żeby w tym Miraculum było coś gorszego. Nie, po prostu nie wierzę. Więc jeżeli chodzi o mnie, jak na Miraculum znośnie. Tyle na ten film. Mam nadzieję, że wam się podobało. Napiszcie, z czego chcecie następny odcinek, nie? A ja się żegnam teraz z wami. See ya.